Witam, w tym poradniku skonfigurujemy serwer D H C P na systemie Windows Server dwa tysiące dwanaście wersji R dwa. Pierwszym krokiem po włączeniu naszego systemu musimy przejść w panel sterowania, połączenie sieciowe i zaadresować nasz interfejs. Ja zaadresowałem nasz interfejs adresem jeden dziewięć dwa kropka jeden sześć osiem kropka trzy kropka jeden. Maskę podsieci zostawiłem dwa pięć pięć dwa pięć pięć dwa pięć pięć. Kolejnym krokiem będzie dodanie nowej roli serwera D H C P oraz instalacja jej. Postępujemy tak jak na filmie. Ja ją posiadam zainstalowaną, tak więc nie mam możliwości ponownej instalacji jej. Kolejnym krokiem przechodzimy w zakładkę D H C P, klikamy prawym przyciskiem myszy na nasz serwer i uruchamiamy menadżer D H C P. Rozwijamy zakładkę naszej domeny oraz wybieramy I P v cztery. Tworzymy nowy zakres. Klikamy dalej, ustawiamy nazwę naszego zakresu. W tym momencie definiujemy przydział adresów. Maskę podsieci zostawiamy domyślną. Tutaj możemy dodać wykluczenie adresów. Kolejnym okienkiem ukazuje nam się czas trwania dzierżawy. To ja ustawiłem sobie na jeden dzień. Tutaj dajemy dalej. W tym oknie wpisujemy adres naszej bramy domyślnej, którą jest nasza karta sieciowa. Dodajemy ją, klikamy dalej. Tutaj nic nie ruszamy, przechodzimy dalej, zakończamy proces. Brawo, skonfigurowaliśmy nasz pierwszy serwer. Następnym krokiem jest uruchomienie naszego klienta, przejście do ustawień karty sieciowej oraz zmiana na uzyskiwanie automatycznego adresu I P. W celu sprawdzenia uruchamiamy wiersz poleceń, wpisując w pole wyszukaj C M D. Wpisujemy w pole ipconfig. Jak widać, nasz klient pozyskał sobie nowy adres naszego serwera. Dziękuję za obejrzenie naszego odcinka.